W tym kończącym się dzisiaj projekcie to wielka przyjemność, dlatego ja chętnie bym to powtórzyła z kolejną grupą młodzieży.
Tak wyglądało w dużym skrócie zakończenie projektu związanego z produkcją kosmetyków, jaki przez piętnaście miesięcy realizowali uczniowie zespołu szkół w Gogolinie.
Mam nadzieję, że uczniowie, korzystając z mojej wiedzy, z moich doświadczeń, popatrzyli na chemię i biologię troszeczkę inaczej. Zauważyli, że są to dziedziny trudne, ale dziedziny użytkowe.
Młodzież przy pomocy nauczycieli i naukowców zajmowała się produkcją środków do pielęgnacji urody na bazie naturalnych składników i to według autorskich receptur.
Kosmetyki już były nasze sprzedawane, także środowisko lokalne miało możliwość spróbowania tych kosmetyków na własnej skórze. Są odbierane one bardzo dobrze, bardzo pozytywnie i jest na nie zapotrzebowanie. Cały projekt trwał piętnaście miesięcy, został zakończony niesamowitym sukcesem.
Produkty sprzedawane były w czasie dni otwartych szkoły i innych imprez, ale część jest jeszcze w magazynie. Będzie je można nabyć na najbliższym szkolnym festiwalu nauki. W minioną sobotę dwudziestego siódmego września odbyła się już trzecia impreza zorganizowana na wyremontowanej hali sportowej w Krapkowicach Otmęcie. Tym razem w szranki stanęli najmłodsi sportowcy z gminy. Olimpiada przedszkolaków rozpoczęła się olimpijskim ceremoniałem. Drużyny z poszczególnych placówek wkroczyły na halę niczym reprezentacje z różnych krajów. Po części oficjalnej najmłodsi przystąpili do sportowej rywalizacji. Czekało na nich sześć konkurencji, a w każdej pomagali rodzice małych sportowców. Przedszkolaki musiały między innymi wraz z rodzicem przebiec przez halę, zbudować wieżę z kartonowych pudełek i balansować na głowie plastikowy krążek. Z kolei sami rodzice musieli pokonać całą długość sali, skacząc przez skakankę. Był też czas na inne gry oraz zabawę z wodzirejem. O rozrywkę zadbały również krapkowickie mażoretki oraz studio tańca Sierra.
Zaczyna się historia miłości i co?
Santo subito to tytuł spektaklu muzycznego, który odbył się w parafii pod wezwaniem Ducha Świętego w Krapkowicach Otmęcie w niedzielne popołudnie dwudziestego ósmego września.
Aktorzy Teatru Prowincja za pomocą kilkunastu utworów przeprowadzili zebranych w kościele widzów przez drogę do świętości papieża Polaka Jana Pawła drugiego. Narracją spektaklu kierowały trzy anioły, Rafał, Michalina i Gabriela, które towarzyszyły Karolowi Wojtyle od jego narodzin po kres ziemskiej wędrówki. Widowisko przypomniało najważniejsze wydarzenia z jego życia przy pomocy cytatów i wspomnień połączonych z podkładem muzycznym. Były momenty wzruszające, pełne grozy oraz radosne. W minioną sobotę dwudziestego ósmego września nastąpiło uroczyste zakończenie sezonu motorowodnego na Krapkowickiej Marinie. Mieszkańcy miasta oraz miłośnicy sportów wodnych pożegnali lato zarówno na wodzie, jak i w biesiadnym namiocie. Impreza rozpoczęła się atrakcjami dla najmłodszych. Ci po odbyciu krótkiego szkolenia pod okiem instruktora mogli zmierzyć się w wyścigach na wodzie. O szesnastej Odra wypełniła się różnej wielkości jednostkami pływającymi. Za statkiem Rusałka w paradzie uczestniczyło kilkanaście jachtów motorowych, motorówek i ścigaczy. Na pokładzie Rusałki koncert dała Krapkowicka Orkiestra Dęta. Po uroczystym rozdaniu nagród nadszedł czas na wspólną biesiadę i zabawę. Uczestnicy imprezy najpierw bawili się przy muzyce zespołu Mechanicy Szanty, a następnie zespołu Mikron.
Wiem co gdzie. Nowa gazeta reklamowo-informacyjna już dostępna w całym powiecie krapkowickim.
Prawdziwa muzyczna uczta czekała na miłośników jazzowych brzmień, którzy przybyli na występ Stanisława Soyki i jego kwintetu Plus. Sławny muzyk zagrał koncert fortepianowy dwudziestego siódmego września w Gminnym Centrum Kultury w Gogolinie w ramach projektu Co nas cementuje dwadzieścia pięć lat samorządności. Na gogolińskiej scenie zabrzmiały największe i najbardziej lubiane przez wszystkich przeboje Soyki, takie jak Tolerancja, Życie to krótki sen, Są na tym świecie rzeczy.
To jest twoja droga, Zapisz ją śladami stóp.
W Gminnym Centrum Kultury w Gogolinie odbyło się spotkanie z reżyserem i producentem filmowym Michaelem Majerskim, który podejmuje w swoich dziełach tematykę Śląska. Prawie sto osób uczestniczyło dwudziestego czwartego września w projekcji filmu Oberschlesien, tu gdzie się spotkaliśmy, zorganizowanej przez D F K Gogolin. W miniony weekend krapkowiccy harcerze obalili po raz kolejny stereotyp skautów, którzy tylko i wyłącznie biorą udział w rajdach i biegają po lesie. Po raz trzeci zorganizowali festiwal piosenki harcerskiej i turystycznej. Odbył się on w Krapkowickim Domu Kultury, a towarzyszył mu też biwak. Z roku na rok impreza nabiera rozmachu. Zwieńczeniem wokalnych zmagań był koncert Gwiazdy Wieczoru kapeli Cisza jak ta, która wprowadziła widownię we wspaniałą atmosferę.
Imex piechota ma wągiel ze złota. Opole.
czterysta pięćdziesiąt cztery trzydzieści jeden czterdzieści jeden.
Eksperci, naukowcy oraz samorządowcy debatowali na temat szkolnictwa podczas dziewiętnastego Seminarium Śląskiego, które odbywało się w dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego siódmego września w Kamieniu Śląskim. Podczas tegorocznej edycji największej konferencji mniejszości niemieckiej przeważały tematy oświaty i zajęć języka niemieckiego w szkołach. Oprócz przedstawicieli mniejszości niemieckiej udział w konferencji brali także Ukraińcy, Karaimi czy Kaszubi. Na inaugurację ligowego sezonu krapkowicki Otmęt uległ rezerwom chorzowskiego Ruchu. Miejscowe szczypiornistki dopingowało trzystu kibiców, którzy mimo porażki wielkimi brawami nagrodzili ich wysiłek. Najpierw na parkiecie jednak zmierzyły się dwie drużyny młodzików z miejscowego zespołu szkół sportowych numer jeden. Następnie piłkarki ręczne K S Otmęt Krapkowice podejmowały drużynę Ruch dwa Chorzów. Pierwszą połowę z pięciopunktową przewagą zakończyli goście wynikiem osiem do trzynastu. Ostatecznie K S Otmęt Krapkowice przegrał z Chorzowem osiemnaście do dwudziestu pięciu.
Tygodnik Krapkowicki. Masz chwilę? Sprawdź, co u ciebie i u nas słychać.